Hej!
Hej.
Witamy Was bardzo serdecznie. Dziś postanowiliśmy z Michem, że dla relaksu zabawimy się z megaliniami. Zatem Michu, która?
Dziewiątka.
Więc mi zostaje czwóreczka i tymi właśnie zdrapeczkami będziemy się bawić. A zanim zaczniemy, przypominam, że na społeczności zorganizowaliśmy zabawę dla Was. Gorąco zachęcamy do udziału w niej. Aby poznać szczegóły, zapraszamy do odwiedzenia naszej strony. A teraz przechodzimy do dzisiejszego drapingu.
To zaczynam ja z megalinią. Numer 9. A żeby było jeszcze ciekawiej na odcinku, to zabawmy się z kamą, że kto wydrapie większą sumę, kupuje drugiemu kolejne zdrapki na kolejny odcinek.
No dobra. Przyjmuję Twoje wyzwanie.
To zacznijmy od bonusa.
Nie, bonus na koniec zostaw. Tak, bo jak teraz dolara złapiesz, to już wiesz.
No dobra.
To na koniec wszystko.
To lecimy. Pierwszy symbol.
O, trzymajcie za Micha kciuki, bo im więcej wydrapię, tym więcej będziemy drapać na następnym odcinku.
Rower i popcorn. Tu mamy jeden popcorn. Tu mamy drugi. Tu mamy rower. Tu mamy popcorn. Tu mamy rower. Tu mamy popcorn. Tutaj drugi. Tutaj mamy rower. Popcorn. Tu.
Tu.
Dobra. Lecimy dalej. Tęcza i kokos. Tu mamy pusto. No, chyba nie ma.
O, a na różowej kto zapomniał kokosika?
No faktycznie. Dobra. Następne.
Pierścień i winogrono. Tu mamy winogrono. Tu mamy pierścionek. I to chyba tyle.
Mhm.
Dalej. Lody i motyl. Tu jest motyl. Tu jest motyl. A lodów nie ma.
Nie ma, nie ma, nie ochłodzisz się.
No, takie temperatury to jak znalazł. W komentarzu możecie napisać, jaką macie temperaturę w weekend. Moneta i ananas. Tu nie ma. Tu mamy monetę. Tu mamy monetę. Tu mamy ananasa. I to chyba tyle. Następne klapki i diament. Tu mamy diament. Tu mamy diament. Tutaj kolejny. Tu mamy klapki. Jedne, drugie. Tu mamy diament. Tu mamy klapki. Tu mamy diament. Tutaj klapki.
Tutaj też diamenty.
Ale ci ładnie sypie, żeby wszystkie symbole tak sypały, nie?
No, mogłyby sypać. Dobra, chyba wszystko. I dwa ostatnie symbole z tego rządka to sakwa i żółw. I mamy żółwik 1. Tu mamy sakwę i żółwia. Tu mamy sakwę. Tu mamy sakwę. Tu mamy sakwę, jedną i drugą. Tu mamy żółwia i od razu sakwę. I chyba wszystko. Lecimy. Drugi rządek. Zegar i piłka. Tu mamy dwa zegary. Tu kolejny. Tu kolejne dwa. Tutaj też.
No tak ta linia ci się rozkręciła, nie?
No, zaczęło wpadać coś. Czekajcie, bo się pogubiłem. Zegar i piłka. Tu kolejny. I chyba wszystko.
Mhm.
Dobra, następne. Gwiazda i wiśnie. Tu mamy wiśnie. Tu mamy wiśnie. Tutaj nic. Tu mamy wiśnie. Tu mamy kolejne wiśnie. I tu kolejne. Gwiazdy chyba nie było.
Nie, nie.
Dobra. Następne. Liść i kości. I lecimy. Już myślałem, że tu jest liść, a to cytryna. Dobra, mamy kości.
Tu mamy jeszcze jedne kości. I to chyba na tyle.
Listka nie było chyba wcale, nie?
Nie, nie było ani jednego. Dobra, następne. Cytryna i kłódka.
O, teraz sobie zdrapiesz cytrynkę.
Co mamy tak? Jedna cytrynka. No i mamy linię.
Aż o kłódce zapomniałeś na zielonej.
No faktycznie. Dobra, lecimy dalej. Tu mamy kolejną cytrynę. Tu jeszcze jedną. I chyba wszystko. Dobra. Następne. Arbuz i podkowa. Mamy tak, tu mamy podkowę. Tu mamy arbuza. Tu mamy podkowę. To jest arbuz. I tu podkowa. Wszystko? Wszystko. Następne dwa. Korona i szminka. Tu mamy koronę. Tu mamy koronę. Tu mamy koronę. I tu mamy koronę. Dobra. Przedostatni. Łódź. I lecimy dalej. Tu mamy łódź. Tu mamy łódź. Tu mamy łódź. Tutaj.
Obstawiam, że ci wpadnie naszyjnik.
No jakby zgadła. To mamy naszyjnik, naszyjnik i to wszystko. A w naszej linii mamy zwrot 20 zł.
Jeszcze o bonusie pamiętaj.
I na koniec bonus. Szukamy dolara, a mamy lusterko za 20 zł. Ode mnie to tyle.
No to teraz moja kolej, moje megalinie z numerkiem 4. I ruszamy. Pierwsze dwa symbole. Dzwonek i lody. Tutaj nam się pojawiają lody od razu na początku. Tu na żółtej też są. Dzwonka na razie nie widzę, chociaż troszkę lodów nam wpada. Nie mamy. Tutaj również nie ma. Na niebieskiej też nie mamy. Tutaj też nie widać. I na zielonej już nic nie ma z tych symboli. Więc następne piłka i pierścionek. Szukamy piłki i pierścionka. Pierścionek się pojawia. <clears throat> Tutaj nic. Tutaj również. Tu mamy pierścionek. I tu na zielonej nie mamy nic już. A więc dalej zegar, tęcza. O, cieniutko, cieniutko. Tu dopiero widzę zegar. Dalej mamy popcorn i łódź. Tu nie mamy, tutaj również, tutaj się łódź pojawia. Tu mamy popcorn. O, tu mieliśmy jeszcze łódź.
Łódź i popcorn. No dobra. I teraz będziemy szukać kości i auta. Tutaj nic, tutaj nic. Tutaj również nie widać, tu są kości. Tu jest auto. O, do pełni szczęścia nam brakuje kłódki. Kości i auto. I tu już ostatnie kości mamy. Teraz szukamy sakwy i słonka. Tu nie mamy, tu nie mamy. Tu ani sakwa, ani słonka. Tutaj też mizernie. No nie mamy. No tak lichutko. Prezent i klapki. Tu nic z tych rzeczy, tutaj również. O, tu mamy prezent. Tutaj klapki się pojawiają. Tutaj również prezent mamy. No, już mamy linię. Szkoda, że pionową. I tutaj już nic, więc przechodzimy na drugą stronę. Teraz na drugą nóżkę. Serce i piórko. Serce i pióro. Znowu pusto z tymi symbolami. Teraz listek i rower. Rower mamy. Listek też jest. Tutaj dwa rowery.
A, to było piórko. A, sprawdzam Twoją czujność. Bo tutaj listka nie zmazałam, Michu mi tu pokazuje. A tu szukaliśmy co rowera i listka. Rower jest. Tak, tak, sprawdzaj mnie, sprawdzaj.
To na razie jest ok wszystko.
No ja też tak lubię nie zauważyć. Teraz mamy flaminga i kokos. Tu flaminga nie mamy, kokosa również. O, tutaj dwa są pod rząd. O, tu kolejny flaming. Nie, to dopiero pierwszy na tej zdrapce. Kokos i flaming. Tu jest kokosik.
Tu jeszcze.
Na różowej powiadasz. Bardzo dobrze. Dobra, tutaj już nic nie mamy więcej. Jak coś, to Michu wołaj, że coś połknęłam. Naszyjnik i gwiazdka. Naszyjnik od razu tu na samym początku. Tutaj też mamy naszyjnik. Tu jest gwiazdka.
Na żółtej gwiazdka.
Tu mówisz na żółtej. Gwiazdka i naszyjnik. Tu mamy gwiazdkę jeszcze. Tu niżej też jest gwiazdka. Chyba wszystkie, co? To zjeżdżamy na dół. Mamy biedronkę i podkowę. Tu biedronka, tu dwie podkówki. O, tu biedronka. O, kolejna pionowa linia. Dobra, biedronka i podkowa. No, a teraz zaczęło się troszeczkę więcej tych symboli pokazywać. Tu mamy podkowę, biedronkę.
I to już by było na tyle. Więc jedziemy niżej. Aparat i cytrynka. No, cytryny są. Tu kolejna. O, tu jeszcze aparat. O, i mamy linię. O, też mam linię. Tu jeszcze jest cytrynka. O, od razu mi się żwawiej drapie. Dobra. To jedziemy do ostatnich symboli, ale najpierw wisienki, już teraz pojedynczo. Zbudujemy teraz troszkę napięcia. Wisienki. No i to jedyne wisienki były. I ostatni symbol jest to winogrono.
Tu jeszcze wiśnia była.
Gdzie mówisz wisienka na żółtej? Dobra, winogronko. Tu żółwi nie było, kłódki nie było, nie? Arbuza też nie mieliśmy, szminki nie mieliśmy, kłódki nie mieliśmy, szminki nie. Dobra. Tego nie było. W międzyczasie jeszcze winogronka szukamy. Dobra, tu jest jeszcze jedno winogrono. No wychodzi na to, że mamy jedną linię. Czy najpierw bonusa drapiemy? No to najpierw bonus.
Bonusa najpierw.
I możemy wygrać 20 zł. A będzie dolar?
Oby.
No mamy perłę. A pod naszą linią mamy również zwrocik 20 zł. Kontrolne literki to literki B.
To weź jeszcze kontrolne w mojej zdrap, bo ja zapomniałem.
No powinny być takie same, bo też dwie dyszki miałeś. I też również są literki B. Także poszliśmy dzisiaj łeb w łeb. Po dwie dyszki wydrapaliśmy. Czyli tak praktycznie nam odcinek wyszedł na zero, bo 40 zainwestowaliśmy, 40 wygraliśmy.
Także za tą sumę na następny odcinek kupimy sobie też jakieś zdrapeczki i też zrobimy sobie taki sam challenge, nie? Dobra, a tymczasem się z Wami żegnamy. Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie nas. Pozdrawiamy Was serdecznie. Zachęcamy do subikowania, do lajkowania, do komentarzy. Michu, chcesz coś dodać?
Tak, pamiętajcie o fajnej zabawie odcinka z widzem. Wszelkie informacje macie w karcie społeczności.
I tym fajnym akcentem żegnamy się już z Wami. To do następnego. Pa!
Pa.